Siemano wszystkim, ja jestem Saufcio i witajcie już w piątym odcinku serii Glass Pirson. Ostatnio skończyliśmy tutaj na tym, że zrobiliśmy tutaj naszą farmę. Pokazałem wam zmiany, które zaszły, czyli farma zwierząt i troszeczkę tunelu. A w tym odcinku przejdziemy się na nową wyspę, tak? Pójdziemy na nową wyspę, a z takiego powodu, że na razie na tamtą... Jaki to biom? No tam, gdzie jest te spawnery pająków, nie pójdziemy, tylko dzisiaj pójdziemy do tej netherowej. Ponieważ tamto zostawimy sobie na kolejny odcinek. Dobra, sobie tu schowię takie itemki, takie o właśnie. I idziemy zobaczyć na tamtą wyspę. Co tu potrzebnego mogę wziąć? Wezmę sobie troszkę jedzonka. I zobaczymy. Dobra, idziemy. Dzisiaj przejdziemy się tylko tam, a w następnym odcinku już zrobimy coś lepszego, coś więcej. Nie wiem, ale na pewno, albo raczej pójdziemy już na tamtą wyspę właśnie ogarnąć dużo fajnych rzeczy. I dobra, no to będzie tak, tak, tak. Będzie szło tak. Dobra. Albo i nie. Chyba jeszcze to będzie tutaj musiało być troszeczkę. No, teraz jest dobrze, dobra, no to idziemy. Top, top, top. Dobra. O, o. Dobra, okej, jesteśmy nad tą już prawie wyspą. I teraz będzie trzeba wodę spuścić. Jeżeli dobrze myślę. Ponieważ trzeba jakoś tam zejść, a nie będziemy jakoś inaczej kombinować. O! Tu fajna wyspa się fajnie zapowiada. A w ogóle tam jest jakaś fajna wyspa. Ty! Dobra, już wiem, co zrobimy. Ale to nie! To już w następnym odcinku, albo może nie w tym. Ponieważ tu jest wyspa i ja nie wiem, teraz zastanawiam się, czy nie iść od razu na tą wyspę. Ale nie, ja już wiem, co zrobię. Teraz pójdziemy na tą netherową, a w następnym odcinku poeksplorujemy tamten biom, co na początku go odnaleźliśmy. I dopiero po jakichś 3 odcinkach pójdziemy na tą wyspę tam. Jeszcze chlebek sobie wezmę. I co miałam? Aha, wodę, dobra. Miecze nie potrzebuję, dobra. Jeden wystarczy. I tam bodajże będą na potki i temki, dlatego to nam się przyda, bo dużo zadań jest z potkami. Tu jest to wyjście, dobra. Okej, to trzcina urosła, okej.
Dobra, lecimy. Okej, teraz w tą stronę. I tutaj się zatrzymujemy. I wylewamy tu wodę. Dobra. Okej. O, tu szkiełko jest. To może zróbmy to tak. Dobra, idziemy tutaj. Dobra, jesteśmy. O, tu już jest Blaze. Trzeba uważać, żeby nas nie podpalił. Bo nas ma na parę hitów. Okej, chyba go dedłem. Może zjem sobie coś. Tak, dedłem go. Tylko gdzie są jego itemki? O, nice! Brodawki. Kurczę, muszę go dednąć, bo on ma nas na parę hitów. Oj, to będzie go problem teraz dednąć, dobra. Łoż kurczę, ile ich tu się zespełniło. Tu mamy problem, Houston. Dobra, zabiłem go. Jest Blazer, jedna pałeczka. Szybko bierzemy itemki. O, już nas podpalili, kurde. I dedłem. No pięknie. To już nasz drugi... Nasz drugi zgon. No czemu ja tutaj się nie pojawiam? Dobra. Okej. Dobra, jesteśmy na tej wyspie. Save and select. Schodzimy sobie tutaj i idziemy od razu po nasze itemki, żeby nam one nie O kurde! Nie, nie. Nie, nie, nie! Nie! Naprawdę? Ale nic nie zrobił, bo w wodzie. A to dobrze. Chyba trzcinę tylko rozwalił. Dobra, no nie, tu teraz będą potworki się spełniły. Fuck. Uch, ale pic, dobra. Okej, i gdzie to teraz było? To spłynie to było, dobra. Są nasze itemki. I dużo naszego levelu. I Creeper tam jest, nie! Tylko nie on. Szybko ubieramy nasz secik. I teraz gdzie jest nasz miecz? Nie! Nie, tylko nie on. Nie! Dlaczego mi to robisz? Ale tu mój mieczyk gdzieś spłynął. Ej, naprawdę? On tu spłynął do lawy? Czyli coś tu musiała mi... O, tu są moje jeszcze itemki, dobra.
Ale to jest tylko wiaderko, a gdzie mój mieczyk? Dobra, nieważne, idziemy do góry. O nie, ja już tu nie wyjdę, fuck. Spawner blazów. Dobra. Aha, i przepraszam za katar, ponieważ no chory jestem, niestety. Ale też nie mogę zaniedbać przez to odcinków, bo to nie mój priorytet, tak jakby można... Dobra, nie, nie! Naprawdę. Nie! Dlaczego? Dobra, idziemy tam jeszcze raz. Nie, pająki, węże i klauny! Nie! Gorzej być nie może, a jednak. Nie, no co ty tu robisz? Fuck! Fuck! Dobra, jest, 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 jest. Idziemy tutaj. I szybko po nasze itemki, bo się spalą! I tak za dużo straciliśmy. Okej, tu są nasze spodenki. Dobra, to chowiemy szybko. Szybciutko, szybciutko! O nie! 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 Dlaczego? Fuck! Mogę mnie w tym poziomie gry. Dobra. No co jest z tymi kulami? Wkurzające to jest. Dobra. Ech. Teraz wpiszę kurde GM1 i będzie. No. No. Naprawdę? Ech. No fuck. Jeszcze się zbugowało. Dobra, my tak sobie troszeczkę tu poczytujemy i od razu tu wejdziemy. GM0. Dobra, okej. I kości, bo tu ten kostek spadł. Dobra, nie, nie. Idziemy tam, bierzemy itemki i uciekamy stamtąd. Nie, nie! Zostaw mnie! Frajerze. Zostaw mnie. Frajerze głupi. No i nie ma naszego EQ. No super. Jest hełmik, ale nie ma klaty. Ale zniszczony już.
No i się spaliło. No pięknie, no dzięki. Dobra, idziemy już stąd, bo tracę cierpliwość. Patrz, on tu weszedł, on tu weszedł! Jest, zabiłem go chyba. Nie, on tu jest, on tu jest! What the fuck? What the fuck? O, glowstone. <laughs> Wezmę sobie. Nie, nie, nie! Fokus na mnie, fokus na mnie, fokus na mnie! Fuck! Uciekamy! Fuck, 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 fuck! Już zginęliśmy, bo nas dedną znowu. Ech, ach, ten Minecraft. Nie lubię go. Dobra, już gadam od rzeczy. Idziemy tam do góry. Fuck! Dobra, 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 cicho, nie. Fokus na mnie! Fuck! Co? Może GMA. Ten Minecraft jest... Ta mapka jest w ogóle zdupcona. Powiem tak, nieładnie. Dobra, troszkę poczytujemy. I pójdziemy po nasze itemki. Ale gdzie one są? Gdzie są moje itemy? Czy one się spaliły? Już by chcieli w nas strzelać. O, tu są! Szybko, bo zaraz nam uciekną. Dobra. Mamy, a gdzie glowstone? Aha, tu dobra jest. Okej, mamy. Też szybko idziemy do góry. Szybko, szybko, szybko. Ile ich się tu zespełniło? What the fuck? To nie jest do przeżycia, przepraszam, ale musiałem to zrobić. Wiem, jestem zły. <gasps> Skrzynki nie dostałem, dobra, to ja ją biorę. I co się patrzysz? I widzisz, co zrobiłeś? Przecież ja muszę GM-a włączać. O, squidy. Ty właśnie, kolor wełny. To ja sobie to wezmę. Dobra, wyłączamy GM-a i uciekamy stąd. Tak, uciekamy. Nara. To było straszne. <laughs> Już tam nie wracam. No chyba, że kiedyś. Może kiedyś. Uff. No fuck. Fuck, jeszcze raz fuck.
Bo ja chyba tego odcinka nie wrzucę. Po pierwsze gadam od rzeczy, po drugie mam katar i po czwarte takie faile. I właśnie dlatego rzucam odcinki na zapas, bo może się taka choroba zdarzyć, bo ja byłem chory z soboty na niedzielę na poniedziałek. I w ogóle odcinków nie mogłem praktycznie wrzucać. To było bez sensu. Nagrywać, bo wrzucać to tam wrzucałem. Nagrywać nie nagrywałem, ani nie chciałem nagrywać. No i to było bez sensu. Dobra, tu taka niespodzianka, creeper w domu, nie? To bym się normalnie zabił. No, bardzo możliwe, takie coś się może zdarzyć. Ale bym nie chciał takiego czegoś. O, dużo kości, nice, nice, nice. Dobra, ubieramy mego już prawie rozwalonego seta. Jeszcze gdzieś tu budki zostawiłem użyte. Nie ma moich budków! Tu są moje budki. O, dobra, nieważne. I tak, i tak. Co miałem zrobić? Jakie tutaj zadanie? Na pewno miałem zrobić zadanie zrób obojętnie jaką potkę. Takie było coś. To zróbmy chociaż statyw alchemiczny, a resztę zrobimy... Nie, to się robiło tak. A resztę zrobimy w następnym odcinku. Już mam cały nos zatkany. To tak podsumowując, co dzisiaj zrobiłem. Dzisiaj był taki nieogarnięty odcinek, ponieważ mam katar, a odcinek musiałem nagrać, bo mi się normalnie za przeproszeniem posrał. O jaja. Ale jaja. <laughs> No i co? No i poszliśmy tam do netherowej tej takiej kuli. Zabraliśmy wszystkie itemki z biedą. Straciliśmy miecz. A nie, miecz nie straciliśmy, on się po prostu zniszczył. Straciliśmy zbrojkę naszą, skórzaną tutaj. No, ale ważne, że wzięliśmy potrzebne itemki, które nam będą potrzebne do potek. I z tego odcinka to było na tyle. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia jutro już w szóstym odcinku Glass Pirson. Cześć!